Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Za 2 godziny mamy wizytę u ginekologa. Jak co miesiąc będziemy robić USG, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. No i zobaczymy syneczka naszego. Ale się jaram. Zawsze jak już dochodzi do tej wizyty, to mega się jaram, bo no fajnie jest go zobaczyć po prostu. Jestem ciekawa, jak urósł, jak bardzo będzie się ruszał. Ale zanim to zrobimy, to posmakujemy herbatę, którą dostaliśmy od Pawła z Singapuru. No, powiem wam, że naprawdę dobra. Kurczę, będzie trzeba częściej jeździć do Singapuru na herbatę. Ogólnie mam lekarza no dosyć daleko od naszego miejsca zamieszkania. Jeździmy przeciętnie od 40 minut do 1,5 godziny, ale mam naprawdę bardzo fajną panią, której ufam i wiecie, raz w miesiącu można poświęcić ten czas, żeby po prostu tam dojechać. Dobra, jak mamy 40 minut, to biorę herbatę ze sobą do góry i idziemy się ogarniać. Starzy gotowi na zobaczenie się z synkiem. Wszystkie wyniczki są, karta ciąży jest. Jedziemy.
Nowa torebka jest.
A oczywiście, że tak, już dzisiaj smakowałam herbatę, bardzo dobra. Jedziemy, ale ja się jaram. Też się tak jarasz jak ja?
No tak, fajnie będzie zobaczyć.
Zobaczysz misiorka! Bo jeszcze nie widziałeś, bo ostatnio byłam sama.
Znaczy to brzmi tak dziwnie.
No w sensie, no tak, ale zobaczysz, że to jest chłopiec.
<laughs> No tak, no to fajnie, no.
No tak, bo widzowie pisaliście, że no ale z wyników takich z krwi to nie do końca, trzeba zobaczyć. Ja już fizycznie widziałam na ostatnim USG, że to jest chłopiec.
A ja jeszcze nie.
Tak, no, więc jedziemy.
Ale na ogół wiem, co chłopiec ma, więc jeżeli Ola mówi, że to ma, no to jej wierzę jakby.
Zobaczysz. Zobaczysz, no. Jedziemy.
No jedź tą lodziarnią szybciej na tym pasie! 120 chłopiec i 90. No nie wytrzymam, no.
Bez takiej agresji.
Sorry, przepraszam. Ma ktościka ser bekon poproszę. I ma ktościka z samym serem i wodę niegazowaną. To będzie wszystko.
Nic nie zjedliśmy rano, nie było czasu, żeby pojechać do sklepu, dlatego szybki tościki z maka i potem pojedziemy sobie po lekarzu na jakieś fajne śniadanko.
Dzień dobry, dzień dobry, kartą.
Czemu na mapie pokazują trasy, które są 8 minut wolniej? No nie wiem, czasami się pokazuje i się zastanawiam, kto wybiera te trasy wolniejsze. Dojechaliśmy, parkujemy i lecimy. Jesteśmy już po wizycie. Nasz...
Machał do nas!
Tak, ale wstydził się, cały czas siedział tak, z ręką i nogę w ogóle miał, stopę przy twarzy.
Akrobata.
Jaki rozciągnięte to dziecko, ja nie wiem.
Po tacie. <laughs>
Ogólnie wszystko jest w porządku, oprócz serduszka. W sensie nie, że coś jest nie tak, tylko po prostu pani gdzieś tam wykryła lekką arytmię.
Każdy z nas w ogóle ją wykrył i od razu jak zaczęliśmy słuchać serca, to było tak, wiecie, takie pu, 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 pu.
Tak. To było słychać takie... Tak, no było tak nierówno.
Ale tylko dwa razy było to słychać i to tak nie do końca, jakby w sensie dziwne to było.
Coś dziwne to było. Pani powiedziała, że to mogło być po prostu coś związanego z moim oddechem, albo rzeczywiście coś jest z serduszkiem. My i tak jesteśmy jutro umówieni na echo serca do pani doktor innej i na takie USG połówkowe, więc tam się wszystkiego dowiemy tak dokładnie, bo tam wiecie, będzie tak badane dokładnie to serduszko.
No jutro będziemy dokładnie wiedzieć, nie ma co przesądzać, jest okej generalnie wszystko i to najważniejsze.
Tak, wszystko jest git, to najważniejsze. Rusza się dużo, 350 gram waży już, to coraz większy jest chłop, fajnie.
Potężny chłop będzie z niego.
Tak. No, po tatusiu, o kurde, <laughs> to będzie bolało.
Po mamusi może!
Tak.
Plan jest taki, że ja mam masę pracy, nic nowego u Skubiego, więc musimy jechać do domu, ja se zjem w domu i se popracuję.
Dobra, a ja coś wymyślę.
Obiadek możesz zrobić.
Mogę zrobić obiadek, no?
No, rolatki w sosie serowym.
Mogę zrobić, no. Stwierdziłam, że zanim pojedziemy na zakupy, to zrobię sobie małą drzemkę. Ogólnie jak Pawła nie było, to bardzo się wysypiałam. Chodziłam spać około 22, wstawałam rano i byłam, wiecie, taka naprawdę wypoczęta. No i gdzieś tam wczoraj <laughs> zabrakło mi tych kilku godzin snu, bo się z Pawłem zagadaliśmy i poszliśmy spać mega, mega późno, więc no dzisiaj to odczuwam. Oczy mi się po prostu zamykają, więc teraz lecę na szybką drzemkę i dopiero wtedy pojedziemy na zakupy i zrobimy obiad. Dobranoc. Albo w sumie nie dobranoc, bo nie jest noc. Co się mówi, jak się idzie spać w ciągu dnia? Dobra drzemka po prostu, no. <laughs> Miała to być szybka drzemka, a finalnie spałam 2 godziny i spałabym dalej, ale Paweł mnie obudził, że jest głodny. <laughs> Ale ja ogólnie też już jestem głodna, więc lecimy na zakupy. Stary nas obudził, tak nam się dobrze spało, nie? Niemiło z jego strony. Do naszego obiadu będziemy potrzebować ziemniaki, dużo sera, polędwicy z indyka i śmietanę. Ogólnie to jest danie, które zrobiłam na jednej z pierwszych randek z Pawłem u mnie w domu i tak mu zasmakowało, że do tej pory to sobie jemy. Serio, jest mega dobre i mega serowe. Jak już mięso mamy pokrojone, to je przyprawiamy. Ja tutaj dodaję różne rzeczy w różnych proporcjach. Dodaję paprykę ostrą, paprykę słodką. Ale mucha okropna. Idź sobie. Sól, pieprz, jakieś takie przyprawy do mięsa, jakieś zioła, no przeróżne rzeczy. Jaką ochotę tak daję, po prostu.
Bierzemy sobie naczynko żaroodporne, bo tutaj będziemy wkładać nasze rolatki. I bierzemy ser, dzielimy sobie na kawałki, kładziemy na kurczaczka, w sensie indyka i zwijamy w taki, wiecie, rulonik. Taką rolatkę. O, i wkładamy. Można w ogóle to też zrobić sobie z szynką albo z jakimś boczkiem w środku, to też dobrze smakuje. Teraz bierzemy jeszcze ser i kładziemy go tak po prostu na wierzch tych indyków. Jest mega serowe, tak jak mówiłam już. Jeżeli chodzi o sos serowy, to dodajemy do garnka śmietanę, dużo, dużo, dużo sera, troszeczkę wody i taką paczuszkę sosu serowego. Bez tego to tak nie wychodzi. W sensie ja próbowałam przeróżne sosy serowe i żaden nie smakuje tak dobrze, więc do tego sosu dodajemy właśnie taką paczuszkę i wtedy ten sos jest. Jak ten sosik się już zagrzeje i wszystko się ładnie zmiesza, to wtedy wlewamy go do naszego naczynia żaroodpornego i to wszystko wstawiamy do piekarnika na około 40 minut, a z ziemniaków robimy sobie frytki, które my z Pawłem pieczemy sobie w airfryerze naszym. I to tyle. Obiadek gotowy.
Jakbyście pytali, jak wygląda żona idealna, to tak.
Ale dobre wychodzi.
Pyszne.
Paweł jeszcze zawsze do tego bierze ketchup. Mi ketchup tu totalnie nie pasuje. W ogóle to jest mieszanka taka nietypowa, jeżeli chodzi o jedzenie.
Nie no, w miarę normalne.
Tak?
No co, no tak jakbyś zjadła sobie pierś zapiekaną serem i zjadła tego frytki z keczupem.
No nie, ale jak na przykład... To jest obiad raz na jakiś czas, ale jest spoko. Tylko nie można go jeść za często.
No to będzie taki obiad, które nasze dziecko mówiło, a za dzieciaka to jadłem. Taki nasz obiad, nie?
Mhm. Misiu, czy ty wiesz, co jest nowego w KFC?
Nie jestem głodny, jedliśmy obiad.
Ale tu nie chodzi o jedzenie, chodzi o picie. Jest bubble tea w KFC!
Kochanie, jest 19:43, ja mam tyle pracy, jestem o 23 umówiony na 2 godziny.
A co będziesz robił?
Integrował się z moim przyjacielem.
Czyli grał. To pojedź ze mną. Ale to tylko do KFC i wracamy.
Jak mam czas, to gram, a gram tyle, ile sił jest w komputerze. Mam ambicje wysokomierze, chcę być level 100. Kim Tibijczyka.
Jest taka piosenka?
Jest, Kim Tibijczyka.
Okej.
A kupisz mi Red Bulla, żebym siedział po nocach?
Patty. Tak.
Bez cukru.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Widzowie, i nowe są szejki, i nowe jest bubble tea w KFC.
Szejki to w tym, w Dubaju.
To idziemy do KFC i wtedy wracamy do domu i już możesz sobie pracować jak chcesz. A ja wtedy idę spać. To jest dobry podział obowiązków. Ja po prostu dbam o sen naszego syna.
Zajebiste. A ja dbam o dobro finansowe naszego syna.
I montujesz film. No i widzisz? Podział dobry. <laughs> KFC. Jesteś gotowy?
Co mam zamawiać?
Bubble tea. Obie bierzemy? Bo są dwie.
Bubble tea?
No przecież ci mówiłam, że jest bubble tea.
Nie mówiłaś.
Mówiłam ci w pokoju twoim.
Dzień dobry. Słyszałem, że bubble tea podobno jest u was.
Jest.
Jest, tak. Mamy mango i jabłkową.
A to średnie obie poproszę.
Jeszcze bubble shake'a czekoladowego.
Dobrze.
I jeszcze bubble shake czekoladowy poproszę.
Shake z bąbelkami, gazowany shake jest.
Ale poczekaj.
Bubble shake z bąbelkami.
A, ja myślałem, że to będzie z tymi kulkami też.
A to bubble tea.
A bubble shake nie będzie też z kulkami?
Aj, to ja już nie ogarniam.
No bo jakby bubble tea, bubble shake, no to tak brzmi jakby...
No ma to sens w sumie. I może będzie bubble shake z kulkami czekoladowymi w środku. Ja nie wiem, widzowie, ja tylko widziałam, co jest i po prostu stwierdziłam, że nie czytam, co tam jest w środku i po prostu Przyjedziemy i to posmakujemy. Ciekawe.
Testujmy. Chłop,
Wygląda to dobrze. Zaraz robimy test smaku. Widzowie, mieliśmy rację. Są kulki z czekoladą w środku.
Mieliśmy czy ja miałem?
No pół na pół, mieliśmy wspólnie. A tutaj takie normalne jest bubble tea. Tylko ten syrop jest na dole, trzeba to dobrze wymieszać.
Czyli to po prostu zwykła i ta też taka zwykła.
Taki? I ta też taka zwykła. A tu w ogóle nie rozmieszali, nie? Tak ja nie lubię mango, tak to jest dobre mango. I zobacz, kulka jaka dobra.
Ej, dobra ta bubble tea.
Jest zarąbista. Dobra, to jest shake'a. To jest coś, co ci będzie smakować.
Mdłe takie trochę.
Dają vibe trochę coli te kulki.
Trochę tak. Wiesz, że ja chyba nigdy nie jadłem shake'a w KFC w ogóle?
Nigdy?
Nie, bo ja nie jestem fanem shake'ów. A, zmroziło mi łeb. Shake smakuje jak lody czekoladowe.
No, a co ty myślałeś, że jak smakuje?
Nie wiem, jakby nie wiedziałem czegoś spodziewać, ja nigdy nie piłem shake'a.
Co ty gadasz?
Hmm?
Ale beka. Nie, to ja wszędzie, ale ja zawsze biorę shake'a waniliowego.
Ja nie jestem fanem poza kakałem napojów z mlekiem. Ja nigdy nie biorę jakichś shake'ów właśnie owocowych czy coś takiego, bo mi to nie smakuje.
Mhm.
Takie lody i kulki trochę faktycznie kolowe średnie mocno.
Mango jest dużo lepsze. Jakbym miała pojechać do KFC i zamówić coś do picia, to bym wzięła to.
Ale jak ktoś lubi shake'a czekoladowego, no to git, nie?
No, dobra, test jabłka.
Mam nadzieję, że to będzie mój faworyt.
Ej, tak szczerze, mi mango bardziej smakuje.
Za słodkie to jabłko.
No, mango jest lepsze.
Mało kwaśne. Ej, to jest słodsze niż mango w ogóle.
No, gdzie zwykle jest tak, że to mango jest takie słodkie.
Wiesz co, może nam dali tu za mało syropu, a tu za dużo albo coś.
Możliwe. Możliwe.
Ciekawe, ale ten jest lepszy. Ten jest strasznie słodki.
Mhm.
To jest takie 5 na 10. Shake jest 3 na 10 dla mnie, a to jest 8 na 10.
Możemy je wymieszać razem.
Nie, to popsujemy.
<laughs> Idziemy teraz do domku. Przyszłam do łazienki, żeby zmyć sobie makijaż, posmarować sobie brzucho na noc i będę szła sobie troszkę popracować, bo muszę zaplanować filmy trochę w przód, muszę sprawdzić też film na jutro, ogarnąć miniaturkę i tak dalej, więc dzisiaj już nic ciekawego nie będę robić, ale za to z wami widzę się jeszcze jutro. Jest już godzina 12 kolejnego dnia, my jesteśmy już ogarnięci po śniadanku i ogólnie miałam plan na dzisiaj taki, że... Wy to słyszycie? Co ty robiłeś?
Nagrywałem efekt dźwiękowy do filmu.
Okej.
Jadącego pociągu.
Ogólnie chciałam sobie dzisiaj fajnie spędzić dzionek poza domem, pójść na jakiś fajny spacerek, na obiad gdzieś na mieście i tak dalej, ale od rana są straszne burze, straszny deszcz i po prostu trzeba zmienić plany, więc stwierdziłam, że wykorzystam ten czas, żeby troszkę poogarniać w domu, muszę ogarnąć kosmetyki moje, ciuchy wyprać po powrocie i tak dalej, więc dzisiaj zrobimy sobie taki dzionek w domu, a jeżeli chodzi o obiad, to będziemy dzisiaj mieć gości, bo przyjedzie do nas Maksiu ze swoją dziewczyną i zrobimy sobie chicken parmesan. To jest jedno z naszych ulubionych dań. Jego dziewczyna jeszcze tego nie jadła, ale słyszała o tym i mówiła, że chciałaby posmakować, więc dzisiaj przygotujemy dla nich obiad. No dobra, idziemy do biura zacząć ogarniać moje kosmetyki. Tam nie robiłam porządku chyba z pół roku. No trzeba po prostu zrobić tam porządek. Dobra, zabieramy się za toaletkę. Przed naszym ślubem z Pawłem byłam na lekcji makijażu i gdzieś tam dziewczyna, która mnie uczyła, polecała mi kilka rzeczy. Ja już te rzeczy w kilka miesięcy sobie przetestowałam i rzeczywiście mogę też Wam je na przykład polecić. I jedną z tych rzeczy jest Taki bronzer z Eveline. On jest naprawdę mega, mega fajny. On jest do konturowania na mokro. Ja sobie nakładam troszkę na gąbeczkę, rozsmarowuję trochę na ręce i wtedy sobie nakładam na twarz i jest naprawdę bardzo ładny i ładnie się tak rozkłada na twarzy, tak chyba mogę to powiedzieć, że po prostu fajnie wygląda. Używam też różu z Rare Beauty, tylko z nim trzeba uważać, bo jest bardzo napigmentowany, więc trzeba go nakładać tak naprawdę bardzo, bardzo mało. Ja też sobie nakładam po prostu trochę na rękę i wtedy gąbeczką nakładam dalej. O, i to jest w ogóle odkrycie moje. Ja lubię nakładać makijaż gąbeczkami. Zawsze gdzieś tam używałam różne gąbeczki i nie mogłam trafić na taką, która jest idealnej konsystencji, która fajnie wszystko blenduje i tak dalej. I ta dziewczyna na tych zajęciach z makijażu poleciła mi tą firmę, to jest firma Ibra i te gąbeczki kosztują chyba z 15 zł i są naprawdę sztos. Swoją drogą, ładna jest ta toaletka, którą mam, ale jest tragiczna. Patrzcie to, wy widzicie, jak ona się majta? I nie jesteś w stanie nic z tym zrobić. Ona po prostu tak jest. Tak samo te szuflady, one się otwierają tylko do połowy. Jak chcecie coś sobie wyciągnąć właśnie z tyłu czy cokolwiek, to jest po prostu masakra. Więc będę musiała za jakiś czas sobie wymienić tą toaletkę, bo jest to irytujące, że ona się cały czas chwieje. No jest po prostu niepraktyczna. Pójdę do Ikei, kupię sobie jakąś za mało pieniędzy, bo tam są dużo, dużo tańsze takie rzeczy. I będę po prostu miała wtedy fajną toaletkę. Taką zwykłą. No, dobra. Zabieramy się za sprzątanie. Dobra, reszta rzeczy jest już do wyrzucenia, więc to już wszystko wyrzucam i pójdziemy sobie jeszcze umyć pędzelki. Pędzelki umyte, jak coś, to niektóre z nich mają takie kolorowe końcówki, to nie tak, że ja źle posprzątałam. <laughs> Właśnie Pawciu skończył pracować, więc mogę mu teraz wręczyć paczkę, która do niego przyszła. Ja ją zamówiłam, ale przyszła dla niego. Hej!
Można mnie przeszkadzać?
No przepraszam bardzo, ale paczka przyszła.
Uuu, a to jest, ja ci to pokazywałem.
Pokazywałeś mi, no ale kupiłam pojedyncze, nie podwójne.
A to jest to jak na laptopa, nie? Czy na tableta?
Tak. Na laptopa.
Nie, to jest moja kochana dupa, nie na laptopa.
To jest na laptopa. No jest na laptopa.
Patrz to.
No zobacz to. No!
Ledwo się ścisnął, ale wszedł.
No!
Git, dziękuję.
Proszę bardzo. Teraz masz całe stanowisko zrobione. To co, szybka rodzinna drzemka?
No, jestem za. Ale pół godziny max, kochani, zacznijmy na...
Pół godziny, bo my wtedy musimy przygotować obiad, bo Maksiu przyjeżdża z dziewczyną. No.
Oficjalnie mówi, że ma dziewczynę?
No chyba Maksiu mówił, że ma dziewczynę. Czy nie? No mówił chyba. No dobra, widzowie. My idziemy się położyć, poprzytulać, a potem robimy obiadek. Jesteśmy już po rodzinnej drzemce i teraz przyszła pora, żeby zrobić obiad, bo za pół godziny mamy gości, więc trzeba się śpieszyć. Chicken parmesan to jest danie, które pokazywaliśmy Wam na Jaworscy Gotują, jak robimy. Jest naprawdę mega, mega dobre. Jest to taki kurczak w panierce serowej i do tego jest sos pomidorowy, który jest przepyszny, je się to z makaronem. I taka ciekawostka, jest to przepis Thermomixa, który jest jakby Przepisów zagranicznych, w sensie z przepisów amerykańskich. I za każdym razem, jak jesteśmy z Pawłem właśnie w Stanach, to zawsze jemy chicken parmesan. Tam chicken parmesan to jest zupełnie inny level chicken parmezanu. To moje też jest dobre, ale nie jest tak dobre jak tam. Dobra, moi drodzy, ja zabieram się do roboty, bo mam 30 minut, więc mam naprawdę bardzo mało czasu. Idę robić sos. Tutaj zaraz dodam wszystkie składniki, mięso i tak dalej, więc robimy przepyszny obiadek. Mam obiadek. Zobaczcie tą porcję. Bardzo dobre. A widzicie? Mam tutaj plusika.
To jest śmieszne danie, bo ono jest delikatne w smaku, ale jest ciężkie dla żołądka bardzo.
A intensywne.
Nie jest takie ociężałe, nie?
No, ale jest przepyszne.
To jest ogólnie chicken parmesan, ale my robimy turkey cheddar. Jak do tego doszło w ogóle, że my zjedliśmy tu pierwszy raz cheddar zamiast tego parmezanu?
Ale chciałeś zjeść, a ja nie kupiłam parmezanu. Ja po prostu zrobiłam z cheddarem, bo stwierdziłam, że jest intensywny cheddar, nie?
Okej. I tak zostało. Nigdy nie robiliśmy z parmezanem tego jeszcze.
No. Zostawiliśmy już Maksia z dziewczyną do domu i przyjechaliśmy teraz na badania. Przyjechaliśmy na echo serca naszego maluszka i po prostu na takie USG połówkowe to się nazywa. No bo jesteśmy w połowie ciąży, równo.
Okej.
<laughs> No, więc to jest USG połówkowe.
Znaczy to, że jesteś w połowie, to wiem, tylko nie wiedziałem, że on się tak nazywa z uwagi na to, no.
No. Tak, no chyba tak. Więc idziemy zobaczyć znowu naszego maluszka. Teraz będzie takie dokładne to USG, bo ono jest takie super dokładne. Idziemy i damy wam znać po czego się dowiedzieliśmy.
Dokładnie tak.
Jesteśmy już po i wyszliśmy z uśmiechem na twarzy, bo wszystko jest git, tak.
Wszystko jest git. Serduszko bije prawidłowo, tak jak podejrzewaliśmy.
Więc jakby z serduszkiem jest wszystko w porządku. Dobrze, że mieliśmy to echo serca dzisiaj, żeby właśnie to wszystko zweryfikować. Widzieliśmy buźkę, widzieliśmy rączki, widzieliśmy nóżki.
Tak. Ta pani tutaj ma taki super sprzęt, że robi zdjęcia 3D normalnie.
Tak, mamy zdjęcie jego twarzy.
Jakby wchodzi w głąb brzucha jakoś tym od USG.
No.
To się wiadomo, to nie wkłada tego, tylko po prostu ma taką maszynę, że to wchodzi w głąb jakby i widzi normalnie bobo.
No. Tak. I widzi wszystko, no.
Jakby widać twarzyczkę całą, widać już rysy twarzy.
Tak, no. Tak.
Można by było powiedzieć, po kim ma na przykład nosek.
Ogólnie wygląda z boku, jakby był po tobie.
No powiem, usta ma moje.
Usta ma twoje, zobacz, no mówię, ma 100% twoje usta.
Usta ma moje, ale nosek się formuje żuków.
<laughs> O, przepraszam.
Nosek żuków się formuje.
<laughs> Ogólnie patrzcie, ile mamy zdjęć. To jest hit, nie? Na tych... Patrzcie.
Patrzcie to.
To są wszystkie zdjęcia.
Ja dalej to ciągnę.
Tak, to jest masakra. No ale zweryfikowaliśmy całe serduszko. Jakby wszystkie narządy, wszystko jest w porządku, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszymy. Można się cieszyć.
I już trzecia osoba potwierdziła nam, że to chłopczyk.
Tak, no kurde, na tym USG było tak widać, że to jest chłopiec, że no. Czujemy ruchy, w sensie jakby ja czuję ruchy, dzisiaj Paweł też czuł pod ręką i ja przez chwilę miałam wrażenie, <laughs> że to są gazy, bo on tak samo czujesz, ale dzisiaj zweryfikowałam to, że jak pani dotykała go i on się ruszał, to mam to samo uczucie, czyli czuję ruchy.
No. Ja dzisiaj pod ręką czułem, położyłem rękę na brzuszku i normalnie czułem takie kopniaczki, takie tyci, tyci, tak jakby ktoś was tak, wiecie, tak pu, pu, pu.
Fajnie. Tak, no. Kopniaczki małe. No. Tak, takie słodkie, no.
Słodkie to było, no.
To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga.
Lajka zostawcie, subskrybujcie i widzimy się niebawem.
Tak. Pa, pa!